Domy, które pragną teraz wejść do całego domu duchowego, który Duch Święty buduje, którą dla Matki Najświętszej, domy modlitwy świętego Charbela, podejdziecie teraz po kolei, te, które otworzymy, najpierw zwrócimy się do niej. Tak jak dzisiaj rano byliśmy przy takiej samej figurze, złożyliśmy hołd dziś w Królowej Polski. Dzisiaj, Maryjo, również składamy Ci do Twoich stóp to dzieło Twoje, bo każdy dom to jest Twój modlitwy. Dzisiaj otwierając kolejny dom 379 i 380. Dlatego najpierw zanieśmy do Boga modlitwę w tej tajemnicy różańca. W tej tajemnicy różańca, którą odmówimy teraz. Chciałbym, abyśmy odmówili w intencji tych, którzy do waszych domów będą przychodzić, którzy się modlą z wami, którzy będą nieustannie towarzyszyć wam, a może nowe osoby, które kiedyś przyjdą i za wszystkie domy modlitwy świętego Charbela, które są w Polsce, w Italii. Teraz przed chwilą spotkałem Emanuelę, która odpowiada za domy modlitwy w całej Włoszech, tak jak Milena w Polsce. Zobaczcie, jak fajnie, że to wszystko się gromadzi w to piękny obraz, prawda, który nie ręką ludzką jest budowany. Na pewno nie ręką ludzką. Macie tego świadomość. To Matka Boża was zaprosiła, to święty Charbel was zaprosił do tego, by stać się jego domem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niebowzięcie Najświętszej Marii Panny. Chciałbym, abyśmy tej tajemnicy, bo ona z nieba przychodzi duszą i ciałem, by nam pomóc. Ona nas prowadzi, dlatego chcielibyśmy ofiarować te wszystkie intencje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Polecając waszą powrót szczęśliwy do Polski. Maryjo, prowadź Ty. Bądź Ty kierowcą każdego z autobusów. Bądź Ty patronką każdego tam siedzącego. Chroń ich i chroń, aby szczęśliwie powrócili też do domu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
Io credo che il mondo
chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują
Twojego miłosierdzia.
Powierzamy Ci, Matko, wszystkie nasze domy modlitwy w Polsce, za granicą, w każdym miejscu, które są i które powstaną. W tym miejscu przyjmij nieustannie tę naszą ofiarę naszych momentów, kiedy chcemy być razem, czasem trud, to wszystko trud tego pielgrzymowania, bycia Wszystko składamy do Twoich stóp. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Stańcie tutaj. Przed mszą świętą, która kończy nasz pobyt tutaj w Medjugorje. Ale to nie jest koniec, to początek. Z Matką Bożą dobrego początku. My wciąż musimy zaczynać. Ile razy spotykacie się w domach modlitwy, pamiętajcie, że każde spotkanie jest czymś innym. Niezapomniane są chwile spotykać Świętego Ojca. Razem z Nim, z naszym Ojcem Charbelem, uwielbiając Boga, ale jakże pięknie uwielbiając Matkę Najświętszą, bo On ją tak mocno ukochał. Chciejcie w domach modlitwy, mówię to w Medjugorje, tu w tym miejscu, chciejcie pielęgnować piękno, chciejcie obdarzać się pięknem spotkania ze sobą, abyście po modlitwie zawsze wypili herbatę czy kawę, żebyście ciasto przygotowywali albo jakieś ciastka, które nie będą was mocno tuczyć, żebyście cieszyli się sobą, ale żebyście wiedzieli, że Matka Najświętsza, ona chce, by swoje dzieci, jej córki i synowie żyli w miłości. Byście sobie przebaczali nawzajem, abyście przybywali do sanktuariów Matki Bożej, organizujcie czasem wasz dom modlitwy i jedźcie sami, waszym domem, do jakiegoś miejsca i możecie tam spędzić jakiś czas na modlitwie razem. Zapalając lampę oliwną w waszych domach, wiedzcie, że ona przypomina, by zapalać serca dla Boga. Ile razy ją zapalacie w domu, pamiętajcie, że to serce musi płonąć miłością, wasze serca, że musicie płonąć właśnie taką wiarą i świadectwem. O to was z całego serca proszę. Cari fratelli e sorelle, aprendo la nuova casa di preghiera 2 di San Charbel Makhlouf, 379, 380, e sono 4 dopo il nostro viaggio. Guardate, una settimana, ma sono nato 4 case di preghiera di San Charbel, una anche negli Stati Uniti, altri in Polonia, e siamo qui per benedire altre 2 nuove case, pregando Maria, offrendo sotto i suoi piedi. Ma mio messaggio qui da Medjugorje a tutti voi che siete nella famiglia di case di preghiera di San Charbel, siate felici, donatevi la bellezza uno l'altro, ogni volta quanto ogni settimana avete vostro incontro, siate con gioia, perché ogni incontro è indimenticabile, ogni incontro è diverso.
Anche per prima cosa che siete più vecchi ogni incontro, ogni settimana, ma siamo più vicino a incontrare Gesù. Allora dovete lasciare uno l'altro questo l'amore e perdono. Non vi dimenticate dopo vostra preghiera a casa con vostri, con familiari, con vostri vicini, dopo preparare caffè per stare insieme, forse mangiare qualche dolce, ma non troppo pesante perché poi state male. Ma è importante che voi avete questa gioia nel cuore. Ricordatevi, questo vuole Maria da noi, che siamo uniti. Maria chiede, siate discepoli dell'amore, significa donatevi cuore uno al prossimo, uno l'altro, una parte del cuore, ma il fondamento, quello dentro, quello più bello del cuore deve essere donato a Maria e dopo andrà tutto bene. Affidiamo a San Charbel Makhlouf, a voi, e aprirò queste nuove case di preghiera con la benedizione. Powierzamy wszystko świętemu Ojcu Charbelowi, błogosławiąc wasze każe. Niech przystąpią ci, którzy będą tworzyć dom modlitwy w Tarnowie tutaj. Allora quelli che sono nella città Tarnów, marito e moglie che iniziano quella casa di preghiera. La casa di preghiera 379, dom modlitwy 379. Boże Ojcze Wszechmogący, pobłogosław ten nowy dom modlitwy, który w swojej woli powstaje w Tarnowie. Dom modlitwy Bogumiły i Kazimierza Zygadło. Błogosław ich. A Ty, święty Ojcze Charbelu, broń i chroń ich od wszelkich przeciwności i wypraszaj ich łaski. Ich dom jest domem też Twoim. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Benediciamo la casa di preghiera 379 di Bogumiła i Casimiro Zygadło a Tarnów, nella città del sud della Polonia. Che il Signore la benedica nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.
Amen.
Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli.
Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
Otwarcie, zaczynajcie, iniziate vostre preghiere. Seconda casa di preghiera sarà 380, Alina Bukowiec che guida questa casa, ma vivono nel paese vicino Cracovia, vicino Wieliczka, dove sono miniere di sale.
Sì.
Paese si chiama Przenosza, venite qua. Mieszkają w miejscowości Przenosza, niedaleko Skrzydlnej, ale też niedaleko od Wieliczki, bo miasto znane, Szczyrzyca. Gromadzą się już od kilku miesięcy, ale dzisiaj stają się domem modlitwy świętego Charbela numer 380.
Boże Ojcze Wszechmogący, pobłogosław ten nowy dom modlitwy numer 380 w Przenoszy Aliny Bukowiec i tych, którzy tam przybywają, a Ty, święty Ojcze Charbelu, zamieszkaj tam. Prowadź ich, broń, chroń ich i wypraszaj im potrzebne łaski, o które będą prosić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Dio Onnipotente, benedici questa casa di preghiera numero 380 di Alina Bukowiec nel paese Przenosza, vicino Wieliczka, e li benedici, e li difendi e intercedi per loro, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo.
Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
San Charbel, prega per noi. San Charbel,
prega per noi.
Avete lì? Posso lasciare? Mogę zostawić tą kartkę? To teraz dla was wszystkich przed mszą świętą na drogę, abyście byli radośni, szczęśliwi. Niech Maryja was prowadzi. Allora benedizione per voi, per la strada. Che siate felici. Da quale paese? Da quale città?
Bergamo.
E conosco, ricordiamo San Giovanni XXIII, a sotto il monte, quanto anche siamo lì. Oni są z Bergamo tutaj, a więc przypominamy sobie świętego Jana XXIII z Bergamo.
La regina della famiglia.
Allora preghiamo insieme beatificato con San Giovanni Paolo II.
Sì.
Allora San Giovanni Paolo II prega per noi. San Giovanni Paolo II
prega per noi.
San Giovanni Paolo II
prega per noi.
Ora benedizione, teraz błogosławieństwo. I benedica Dio Onnipotente, Padre et Figlio et Spirito Santo.
Amen.
Amen. Arrivederci.